Moi drodzy, dzisiaj mija czwarta rocznica pontyfikatu Piotra naszych czasów. Przed laty, kiedy Ojcem Świętym był święty Jan Paweł drugi, każda rocznica pontyfikatu była dniem papieskim. A dzisiaj ledwie dostrzega się kolejną rocznicę pontyfikatu jakże ważnego następcy Piotrowego, tak bardzo lekceważonego, tak bardzo wyśmiewanego, tak jak mówił wczoraj ksiądz Kazimierz na, na rozważaniu na homilii, hejtowanego, czyli znienawidzonego przez tych, którzy na co dzień mówią o nim i mówią, że są wyznawcami Jezusa Chrystusa, którzy na co dzień chodzą do komunii, siadają w pierwszych ławkach, a jednocześnie wyśmiewają, szydzą z Piotra naszych czasów. Pewnie to brzmi dziwnie, że biskup Katolickiego Kościoła Narodowego broni tego, którego nie bronią jego biskupi, którzy go atakują, którzy go opluwają, którzy zachowują się jak czasami jak ten zły łotr wiszący na krzyżu, wyśmiewający się z Chrystusa. Ojcze Święty, czym jest cierpienie, znakomicie wiem, bowiem nie ma niemalże dnia, kiedy nie, nie, nie byłbym również biczowany z tego powodu, że idę za Chrystusem, że wbrew różnym opiniom, różnym ludziom idę twardo za Chrystusem. Dlatego też być może dotrze to słowo również jakimś kanałem do, do osób bliskich na co dzień Twojemu urzędowi. W imieniu Katolickiego Kościoła Narodowego pragnę Cię zapewnić, że modlimy się każdego dnia, wspominając Ciebie w kanonie eucharystycznym, modlimy się również za Ciebie, byś wytrwał w tym dobrym, w tych dobrych zawodach, które podjąłeś przed czterem, czterema laty. Byś, podobnie jak polski papież, pełnił służbę Piotrową do końca życia, a nie do emerytury. I tego Ci w czwartą rocznicę, w czwartą rocznicę pontyfikatu życzę.